Cieszę się, że jesteś. Łatwiejsze się życie wydaje, gdy możemy rozmową, milczeniem ułatwić je sobie nawzajem. Cieszę się, że rozumiesz, gdy przez gardło nie chcą przejść słowa, smutną radością zduszone i w sercu głęboko je chowasz. Cieszę się, gdy się zwierzasz, jak coś dokuczy, ktoś duszę ci zrani. Twoje słowa pełne ufności nie zamienię nigdy już na nic. Cieszę się, gdy twoje ciepło otula moje istnienie, dodając mu blasku i barwy złocistych kolorów jesieni. Że myślisz o mnie czasami, gdy księżyc uśmiecha się jasno, a gwiazdy przekorne świetliki nie chcą pozwolić ci zasnąć. Że śniąc o tobie na jawie, czułość się budzi w mym sercu tysiącem ciepłych promieni, co cieszy, cieszy mnie wielce. Że jesteś po prostu, że jesteś, choć nie mogę dotknąć twej twarzy lub utopić się w blasku twych oczu, lecz pomarzyć możemy, pomarzyć.